Wystaw sobie ręce przed siebie. Ja już cię trzymam, wystaw ręce obydwie. Pamiętaj, no pamiętaj, że im szybciej, tym lepiej. No.
Ale jak? Tak?
Tak, tak jak teraz, no. No, tak.
Od razu?
Pozdrawiasz kogoś do kamery, dawaj, Mariusz, w lewo, do kamery. No.
Pozdrawiam wszystkich! Wszystkie osoby, które nie mają odwagi skoczyć i ja to robię dzisiaj, żeby udowodnić, że można przełamać swój lęk, strach przed skokiem.
Super sprawa, patrz daleko do przodu w horyzont. I lecimy, Mariusz. trzy, dwa, jeden, bungee.